Dzień dobry Państwu. Kolejny event. I jak widzimy, od razu mamy legendy na starcie. Em, spójrzmy oczywiście, no wiemy, że my club Coinsy to nas jakoś nie dziwi specjalnie. No ale znowu mamy em, tylko trochę, jeśli chodzi o szansę na, na czarną piłkę. Ile tam dokładnie, bo, bo się nie przyjrzałem, dwadzieścia procent. Em, no mamy do trafienia Maradonę i w sumie jego bym z chęcią sprawdził w tej części. Znaczy stamina siedemdziesiąt cztery, no ale cała reszta. Gościu nie do przepchania, finishing niesamowity, podania niesamowite. Um, acceleration oczywiście świetne, trochę mały speed, ale no Inspire na wszystkie gwiazdki możliwe. No to będzie kozak, tylko no jednak overall ma taki, że nic dziwnego. No ale najpierw trzeba go trafić. Mamy też Tottiego, który w tej części też wcale nie, może, nie musi być taki głupi, aczkolwiek kurczę, no akceleracja siedemdziesiąt dziewięć i speed siedemdziesiąt dwa to jest bolesne bardzo, więc ewentualnie na A M F ja bym go... Ym, A M F, S S to są jego pozycje, tak mi się wydaje. No Koulibaly to wiadomo. Nakata. Ponoć, bo tutaj tych y, statystyk szałowych nie ma, ale ludzie mówią, że jeżeli się go trochę wyboostuje, to to jest po prostu kozak w środku pola, więc y, może tak jest, aczkolwiek ludzie to mówili, zanim się pojawiły feature'y, więc wiecie, nie można na to patrzeć też obiektywnie, niestety. No i to są trzy legendy, które mamy do trafienia, oprócz tego mamy tych łosi z Ligi Włoskiej. No są tu zawodnicy oczywiście De-, De Ligt, Manolas, Lukaku, Douglas Costa, którzy są Aleksandro interesujący, czy Donnarumma. Ale czy, czy wydawać na to pieniądze? No raczej, raczej nie, raczej nie. Moim zdaniem powinniście poczekać. Widzicie, ja też cały czas zbieram pieniądze, nic na nic nie wydaję, więc bo nawet nie ma na co specjalnie, powiem wam. Dobrze, y, drużyna tygodnia. Na pierwszy strzał mamy Ilicicia. Zawodnik, który jak na pozycję A M F jest strasznie wysoki, metr dziewięćdziesiąt, em, ale ma świetne podania, e, ma świetne podania, ma świetne wykończenie i bardzo dobre utrzymanie przy piłce. Jak na taki wzrost, e, no to daje radę, aczkolwiek to tight possession mogłoby być większe troszkę. Ale mówię, on jest dosyć wysoki, więc powiem wam, że szczerze, to ja bym nim grał bardziej taki S S niż, niż A M F. Em, Speed Acceleration może tutaj szału nie ma, ale no kicking power, physical contact, cała reszta jest jak najbardziej ok, w ogóle defensywnie gościu nie istnieje. Em, co my tu jeszcze mamy? A forma na cztery na osiem to jest tak troszkę słabo. Em, Creative Playmaker. I co my tu mamy? Wszystkie możliwe strzały, czyli po prostu jak dojdzie, jak tylko będzie miał piłkę, to nim ślutować z daleka, na to wygląda po jego statystykach. Mm. Jeszcze ma dobre dośrodkowania, to ewentualnie można by go dać na takiego bocznego S S, a wiecie, tam na skrzydło. E, no look pass, no to tam ten, penalty specialist, spoko. Mm. No ciekawy zawodnik.
Nie wiem, czy bym go chciał szczerze w drużynie, ale mógłbym go przetestować. Icardi. To jest zawodnik, który w poprzednich P S-ach był świetnym, świetnym graczem. E, I nie zdziwiłbym się, jakby w tym P S-ie był podobnie. Ja wiem, że on nie jest za szybki, ale to jest coś w stylu Suareza, jeśli chodzi o grę, że on za szybki nie jest, ale y, też ma goal poachera właśnie i, i on po prostu się urywa, świetnie się porusza, bo ma ten offensive awareness wysoki bardzo. Um, I no, jak już dojdziecie nim do strzału, to to jest finito po prostu. No, no jest niesamowitym finisherem. E, słabe nogi ma dobre, pięć na osiem to wystarcza, jeśli chodzi o formę. E, Fighting Spirit ma, ma first time shoot, acrobatic finishing, czyli wszystko do strzału właściwie, co powinien, i ma double touch. Naprawdę to jest typowy gościu typu Inzaghi, dołożyć nogę i jest bramka. Tagliafico to jest z kolei koleś, którego bym chciał na lewą e, obronę. On ma ten speed osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt cztery, co ktoś może powiedzieć, a są szybsi. Ale Tagliafico za to ma physical contact siedemdziesiąt pięć, ma całkiem niezły ball winning i agresję ma dużą. I po prostu on bardzo walczy, naprawdę, ma ten fighting spirit, interception, to dużo robi na tej lewej stronie i ja bym go chciał, bo on będzie mi w stanie poprzepychać się z tymi wszystkimi dziadami typu Mbappe i tak dalej, nie? Um, I pomijając, że podania ma całkiem dobre kontrole też nad piłką, jeszcze ma pinpoint crossing, jak najbardziej polecam. Jeszcze go można wy, wyboostować dwadzieścia pięć leveli. Sane to jest z kolei koleś, którego kojarzę na zasadzie, to jest taki zwierz, wiecie, to jest coś, to, to jest grubsze niż Koulibaly, wolniejsze oczywiście, ale po prostu, no spróbujcie go obejść, to jest taki po prostu, to jest taki Pique, no, młodszy Pique. Ehm, I w sumie nie miałbym nic przeciwko, żeby go mieć, ma świetne skille. Mm. Ma physical contact, no wiadomo, no to jest potworas, no metr dziewięćdziesiąt sześć, to, to, to jest po prostu masakra. Um, ball winning, defensive awareness oczywiście ma duże. Destroyer, no dokładnie tak on wygląda, więc, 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 bo tu on ewentualnie widzę jeszcze może grać na D M F-ie. Hmm, i powiem wam, że, że y, troszkę za słabo ma kontrolę piłki i po prostu, żeby grać na D M F-ie, to wam od razu mówię. To będzie bardzo przeszkadzało, już pomijając podania. Także raczej środek obrony. Tu mamy zawodnika, którego bym chciał mieć i to bardzo. Rashford, trzydzieści sześć leveli do góry. Nie, jeden z najszybszych napastników w tej grze. Goal poacher. E, strasznie się urywa, bo wiem, bo teraz wszyscy... Wiecie, co ostatnio zauważyłem? Wszyscy spamują teraz taktyką e, na trzech napastników i tych trzech to jest zazwyczaj Rashford, e, Mbappe, jeszcze jakiś szybki typu Neymar. I wiecie, bronią się, bronią i tylko trójkąty wypuszczają. No i ja po prostu idzie się zastrzelić, ale naprawdę, no Rashford się urywa pieron strasznie. Um, jeszcze ma Fighting Spirit, Knuckle Shot, Dipping Shot. Szkoda, że nie ma First Time Shooting, no ale to nie jest taki typ zawodnika też. To jest gościu, który musi przedryblować trochę boiska.
No to jest chyba najlepszy zawodnik i, i on i Icardi i zaraz po nim Tagliafico jak na razie. Candreva, o kurczę, to ten kolega to już ile on ma lat? trzydzieści dwa, a to jeszcze nie jest tak źle. Podania na pewno ma świetne, na pewno ma mm, dobrze, jeśli chodzi o, o fałsza, świetnie fałszem potrafi podawać i strzelać. Kicking Power ma duży, to też na pewno, tak, bo to wiemy, z FIFA chociażby. Um, niestety nie jest za szybki jak na skrzydło, więc ja bym raczej nim próbował, ale to jest typowy skrzydłowy, tylko on po prostu jest wolny, kurczę blade. Jak już bym nim grał, kurczę, gdzieś na A M F-ie. Szkoda, że on, że on szybszy nie jest troszkę, no ale jednak Candreva nigdy jakoś specjalnie szybki nie był. O. No nie wiem, to jest dla mnie zagadka trochę. Chilwell. Hmm, i powiem wam, że jego to bym chciał, ale ze względu na to, jak on gra na żywo, jak, jak po prostu obejrzałem y, ostatnio parę skrótów z Leicester i jakie on piłki dogrywa, to to jest jakaś masakra. Ile on ma tu lofted pass? osiemdziesiąt sześć, no nic dziwnego, pinpoint crossing, to się zgadza, naprawdę, no jakie on piłki zagrywa, no prosto na głowę, jeszcze trzydzieści trzy levele, powiem wam, że to naprawdę może być ciekawy. Lofted pass ma na dwie gwiazdy, no nic tylko nim wrzucać po prostu, nic tylko nim wrzucać. Um, no jego bym chciał, jego na pewno bym chciał. O, i kolejny zawodnik, którego bym chciał, Pulisic, czterdzieści leveli do góry i patrzcie, jakie on już ma przyspieszenie. Um, jak mu podniesiemy o dwadzieścia leveli, to ten finishing spokojnie wejdzie na osiemdziesiąt, kicking power wejdzie na osiemdziesiąt parę. Podania będzie miał yy, lepsze na pewno, no bo to lofted pass to jest trochę słabo jak na skrzydłowego, trochę mocno słabo. Um, ale to jest koleś, no właśnie, super sub, tego się spodziewałem, który po prostu wrzucacie go i on robi dymy, że tak powiem. No po prostu zaczyna rozpierniczać waszą y, obronę przeciwnika od środka, y, <laughs> obiega ich wszystkich <laughs> naraz. Także tylko forma cztery na osiem tutaj może być różnie, ale ostatnio gra tak dobrze, że o to bym się nie martwił. Chelsea w ogóle gra tak dobrze. Karamoah, tego gościa nie znam, ale znowu jakiś szybki kolega, który ma nie dość to, że jest szybki, to jeszcze ma całkiem niezły physical contact. Finishing ma osiemdziesiąt sześć. No i to też jest bardzo interesujący zawodnik. I to jest w ogóle goal poacher jako R W F? Co to jest za koleś? First time shoot? Ja nie, nie mam zielonego pojęcia, co się po nim spodziewać, poważnie. cztery na osiem forma? Ciekawe, co to jest za wynalazek tutaj? Ale tight possession, o panie kolego. To powiem wam, że ten, ten, ten koleś, jeżeli będziecie... O, szkoda, kurde, to tight possession psuje wszystko. Ten koleś, jeżeli nim będziecie biegać bez sprintu, to on po prostu gubi piłkę momentalnie. Szkoda, bo cała reszta wyglądała obiecująca. Obiecująco. Dimmers. To jest koleś, którego już wcześniej tu patrzyłem i powiem wam... Mm, ciężko powiedzieć, ale ma wyrównane staty, to na pewno. Ma Inspire dosyć dobry, ma knuckle shoty, ma dobre podania. Mm, no, on mi trochę przypomina De Jonga, jeśli chodzi o sposób gry. Znaczy w ogóle o taką charakterystykę.
Classic number ten, no nie wiem, no bo tak bardziej jak box to box wygląda niż classic number ten. Hmm, ma dobre, dobre rzuty wolne. Nie, to trzeba by było sprawdzić w trakcie gry. Teraz wam dużo o nim nie powiem, bo to jest taki, widzicie, on ma wyrównane staty, więc to bardzo możliwe, że będzie dobry zawodnik jeszcze jak go się podboostuje trochę. Um, no dobra, mamy jeszcze na końcu bramkarza złotego. Wy się nie dziwcie, że tam po lewej jest to moje zdjęcie, bo ja po prostu zamiast loga Tottenhamu wgrałem sobie to swoje zdjęcie i teraz jak jest ktoś z Tottenhamu, to się wyświetla. <laughs> Także e, mamy bramkarza, no, e, no nawet jak na trzydzieści leveli, no wiecie, że te takie statystyki to nie robią wrażenia już na obecnych bramkarzy. E, więc, więc podejrzewam, że ostatnio ktoś mi wysłał zdjęcie, napisał mi, że ma Alissona, De Gea, Lafonta, Leno i jeszcze jakiegoś koza... A, i Donnarummę na maksa. I się mnie pytał, kogo ma używać. Ja mówię, człowieku, wrzucaj kogokolwiek. To jest, to jest masakra po prostu. Tylko Leno nie wrzucaj. <laughs> To od razu mu powiedziałem. E, swoją drogą, czy ktoś mi wytłumaczy, jak to jest możliwe, że Arsenal strzelił pięć bramek i przegrał? <laughs> Co, co było w ogóle? Co tam się działo? Jakieś pięć pięć. Swoją drogą w N B A też teraz się dzieją całkiem ciekawe rzeczy. Ym, polecam się zainteresować. Powiem wam, oglądam skróty i to, jak wygląda pierwsze dwa tygodnie z N B A, jak wyglądają, to to jest ogień. Po prostu jakie tam zagrania są. Polecam. Dobra, otworzę sobie jedną paczkę z tego Team of the Week, tylko jedną, bo w sumie tutaj z tego bym chciał Rashforda albo Icardiego. Może Rashford się trafi, no ostatnio widzieliście, miałem trochę szczęścia do, do trafiania tych zawodników, których akurat chciałem. Eee, a może i nie. Kim ty jesteś? O, Sane, okej. Kurczę, no powiedziałem kiedyś, że, że chcę środkowych obrońców i teraz mi samych środkowych obrońców rzuca. Dobra, będziemy mieli Koulibaly'ego i Sane, spróbujcie to przejść. <laughs> Powodzenia generalnie. <laughs> Jeszcze Manolas i ja pierniczę. No nie, no ten koleś to, to może być całkiem... Albo nie, otworzę sobie jeszcze. A co, mam te końcy, to otwieram. Co się będę dawać mi tu Rashforda. Naprawdę, ten Rashford, on ma osiemdziesiąt dziewięć overalla, uwierzcie mi, że to, to jest potwór. To jest absolutny potwór w tej grze, więc warto... Warto go spróbować trafić. Liga angielska, błagam. Chilwell, Chilwell, Rashford, kto tam jeszcze jest? Ech, to chyba jest Chilwell, co? Nie, zaraz. Nie, Pulisic! Okej, okej, dobra, nic nie mówię. Bardzo mi to... Mhm. Tak, tak było. Tak było, ty masz czterdzieści leveli jeszcze do zrobienia, czy mi się wydaje, nie? Gdzie to jest? Okej, to dajcie mi jeszcze Rashforda i ja nie mam pytań. Albo dajcie mi drugiego Pulisicia i go sobie wyboostujemy od razu. Nie, dobra, jednak wolę Rashforda.
Liga angielska. Okej. <laughs> Jak to będzie Rashford, to nie mam pytań. Nie, ten zrąbany bramkarz. Najgorzej. dziesięć procent na rąbaną złotą piłkę i trafia bramkarza, nie wierzę. Na cholerę mi ty jesteś, ty jak ty się... Gazaniga jakaś, co to kurde jest? Nie wierzę. No dobra, no to lipa. Boże, chłopie. Idź ty ode mnie. <laughs> To nie, to nie tak miało być. Familiarity boost, rewelacja. No dobrze, mm, z tego co wiem, to znaczy możemy zajrzeć jeszcze na szybko, czy nie ma jakichś nowych change cupów, ale pewnie nie. Yy, możliwe, że co-op wpadnie znowu na weekend, bo ostatnio tak Konami troluje, że nic nie mówi, tylko wrzuca co-op na weekend, więc tego bym się spodziewał. No i to by było na tyle. Piszcie, kogo potrafialiście. E, nie, nie narzekam, Sane i Pulisic. Mogło być gorzej, mogłem trafić y, trzy razy tego bram, chociaż, chociaż wtedy bym sobie dowolną złotą wymienił, ale i tak to by było słabe. E, więc nie narzekam. Piszcie, piszcie jak u was. Trzymajcie się. Hej, hej.